Siema ludzie, ludziska i te inne ludzie i ludziska. Ja jestem Karakuza. Tak, zapamiętajcie się ten nick. Bo nagrywam Minecrafta. <laughs> Chyba każdy już nagrywa Minecrafta. To jest taki krótki ten taki filmik zerowy. Jestem tak wkurzony, bo przed chwilą miałem taki już długi filmik nagrany i się wszystko zepsuło i już jestem wkurzony. <laughs> Ale dobra. Powiem wam tylko tyle, że zacznę nagrywać Let's Playa. To jest taki odcinek zerowy, w którym omówię wam wszystko, co i jak będę robił. Zacznę nagrywać Let's Playa. Te Let's Playe będą się ujawniały pod nickiem Szalone Przygody z Minecraftem. No i tam oczywiście, nie wiem, part pierwszy, drugi, trzeci, tam, nie wiem, do którego tam mi się będzie chciało. Postaram się jak najdłużej, przepraszam. Postaram się jak najdłużej oczywiście, no, oczywiście postaram się jak najdłużej. I no, zgenerowało mi się fajne miejsce. Mam dostęp do śnieżek, do drzewa Darkwood i do drzewa zwykłego, do tych lasów, do biomu bagiennego, no i do piasku, no i ogólnie jest fajnie. <laughs> Nawet do wody mam dostęp, no zobacz. No, z żarciem stoi bardzo dobrze, ze skórą też. No. Nie powinno być żadnych problemów, czyli to jest odcinek zerowy. Myślę, że będziecie chcieli mnie oglądać, ja was nie zmuszam, ale obiecuję, będzie fajnie. Jak tylko znajdę redstone, postaram się, no, redstone and slime ball. No i wtedy już się postaram zrobić coś fajnego. Mój domek będzie na takiej podstawie, że będzie położony w tym miejscu, gdzie jest łóżko. Będzie taki mały, ale za to będzie wchodziła tako podziemie, taki tunel chyba 3, no 3 aż do poziomu, czekaj, na którym się tu osiedlić, sorry, 10, ewentualnie 12. Ogólnie na tych poziomach też występują diaksy, jak się dobrze myślę. No, ale no dobra, to by było na tyle. Ała, ała, o Jezu, ała. <laughs> Dobra, to ja kończę, pozdro dla wszystkich. Kolejne odcinki będą się ukazywały tak różnie. Jeden w poniedziałek, drugi, nie wiem, czwartek, piątek różnie, wtorek, środa. Nie, w środę się na pewno raczej nie będą ukazywały. To jest 100% pewne, bo mam najgorsze lekcje. O Jezus, kobrą. Dobrze. No to ja kończę ten odcinek. Bye bye, bye bye. I zakupiłem się oryginalnego Minecrafta? <laughs> Jaki debil! Ha, macha.
To jest moja postać. No, ja to tak specjalnie. Dobra, to nara. Ja kończę, spadam. Bye bye. Do pierwszego odcinka szalonych przygód z Minecraft. Myślę, że tak, pod takim nickiem to miało być, nie? Tak, to na pewno będzie pod takim nickiem.